W tym odcinku opowiem o parametrach z różnych rozkładów, a także przedstawię, w jaki sposób można je szacować albo inaczej estymować na podstawie statystyk z próby. No i powiedzmy, że rozważamy pewną populację składającą się no, z dużej liczby osobników. Teoretycznie może być ich nawet nieskończenie wiele. No i interesujemy się jakąś konkretną cechą X właśnie w tej populacji. Na przykład może to być wzrost. No i chciałbym na przykład powiedzieć, jaki jest średni poziom tego wzrostu i tak dalej, i tak dalej. Oznaczę sobie może przez mi średnią całej tej populacji, natomiast przez sigma odchylenie też całej tej populacji. No i klasyczne podejście polegałoby na tym, że powinienem teraz przez, jakby do każdej osoby podejść, zmierzyć ją, dokonać tego pomiaru, policzyć potem średnią i odchylenie, no ale w praktyce tego nie mogę zrobić, dlatego że ona będzie właśnie albo bardzo liczna, albo nawet teoretycznie nieskończona. Więc to, co robimy, to generuje próbę na podstawie tej populacji, czyli taki podzbiór n-elementowy, który ma jakoś tam przybliżyć mi zachowanie właśnie tej całej populacji. To jest próba. No i to, co robimy, to liczymy średnią z tej próby, z tych wartości w tradycyjny sposób, czyli dodaję je wszystkie przez n i podobnie odchylenie standardowe, czyli pierwiastek z x jeden minus x średni do kwadratu i tak dalej plus xn minus x średni do kwadratu przez n. Czasami tutaj dzielimy przez n minus jeden zamiast przez n. No i teraz pomysł jest taki, że jeżeli ta próba rzeczywiście jest reprezentatywna dla tej populacji, no to ta średnia z próby powinna przybliżyć tą prawdziwą średnią populacji. I podobnie odchylenie powinno przybliżyć to prawdziwe odchylenie. Czyli jeszcze raz, to są wartości z próby, natomiast te są z populacji, całej populacji. Te po lewej są znane, no mogę je po prostu wyliczyć, natomiast te nie są znane. To, że w ogóle to ma sens, wynika między innymi z prawa wielkich liczb, które mówi, że jeżeli ta próba jest wystarczająco liczna, to taka zbieżność tutaj występuje. Czyli im więcej będę miał tych osobników, to tutaj to powinno odpowiednio zbiegać do tej wartości średniej między innymi. No i zobaczmy sobie może na jakimś przykładzie coś. Weźmy rozkład normalny, mi oraz sigma. Rozkład normalny ma dwa parametry i one akurat mają bezpośrednią interpretację właśnie taką, że mi to jest wartość średnia, natomiast sigma jest to odchylenie. Czyli jeżeli na przykład wylosowałem cztery osoby z takiego rozkładu normalnego i otrzymałem wartości jeden, dwa, trzy oraz dwa, no to jak policzę sobie średnią, no to ona wynosi tutaj jeden plus dwa plus trzy plus dwa przez cztery, czyli jest to trzy, trzy, osiem przez cztery, czyli dwa i odchylenie S pierwiastek z jeden minus dwa do kwadratu plus dwa minus dwa do kwadratu plus trzy minus dwa i dwa minus dwa do kwadratu przez cztery. Tu będzie zero, zero, z tych będzie jeden, czyli pierwiastek z dwa przez dwa, bo pierwiastek cztery to jest dwa. I przez to, że mi i sigma właśnie jest bezpośrednio interpretowane jako średnie i odchylenie, to mogę przyjąć sobie, że to mi tej populacji potencjalnie będzie gdzieś na poziomie właśnie dwa, natomiast to sigma potencjalnie na poziomie pierwiastek z dwa przez dwa. To są takie estymatory właśnie tych prawdziwych wartości. One zapewne nie są takie, idealnie takie jak tutaj przedstawiłem, ale jakoś tam powiedzmy zbiegają. Oczywiście tu jest tylko cztery wartości, więc w praktyce to byłoby dużo za mało, ale chcę tylko pokazać, jak to się wyznacza. Natomiast mogą być też rozkłady, które mają parametry, które nie są bezpośrednio średnimi ani odchyleniami. Weźmy na przykład taką sytuację. Rozważmy sobie monetę, ale nie taką standardową, która ma orła i reszkę, tylko taka, która ma na jednej stronie jedynkę, a na drugiej minus jedynkę. No i powiedzmy, że chcę zweryfikować, czy na przykład ta moneta jest symetryczna, czyli czy prawdopodobieństwo tej jedynki jest takie samo jak minus jedynki. No to to oznaczmy sobie przez P, prawdopodobieństwo wypadnięcia jedynki, a to przez jeden minus P. No i powiedzmy, że otrzymałem takie coś. jeden, jeden, minus jeden, minus jeden i jeden. Czyli jeżeli rzucałem taką monetą kolejne razy, no to tutaj otrzymałem jakby takie właśnie wyniki tych kolejnych, jakby kolejnych rzutów. Policzę sobie wartość średnią. No to dodaję je wszystkie, te się skasują, zostaje tylko ta jedynka przez pięć, czyli zero przecinek dwa. No ale to nie mogę bezpośrednio odjąć, jak, jakby porównać jakby z tym P, bo to P nie jest jakoś tutaj wartością średnią. Wartość średnia w tym przypadku, wartość oczekiwana to jest według definicji, tak jak zawsze, musimy przemnożyć jeden razy P, czyli wartości razy prawdopodobieństwa i podobnie minus jeden razy jeden minus P. Czyli mi to będzie P minus jeden minus minus to będzie plus P. Jak to przeniosę na drugą stronę, to mi plus jeden równa się dwa P, albo P równa się mi plus jeden przez dwa. Czyli taki jest związek między wartością oczekiwaną albo wartością średnią, a tym parametrem P. I teraz to, co mówiłem według tego, co mówiłem wcześniej, to x powinno mniej więcej przybliżać właśnie tą średnią, więc wtedy P będzie równe zero przecinek dwa plus jeden przez dwa. To P takie, które aproksymuje, estymuje. jeden, dwa przez dwa, czyli zero przecinek sześć. Czyli tak mi się udało oszacować to P na podstawie jakby tej próby. To jest tak zwana w ogóle metoda momentów. Kiedyś zrobię z tego osobny odcinek odnośnie innych też metod estymacji i w ogóle estymatorów. To jest taki odcinek wprowadzający. Czyli różne rozkłady mogą mieć parametry, ale one mogą nie być bezpośrednio tym, co tymi statystykami po prostu standardowymi, jak średnia czy odchylenie. Weźmy jeszcze jakiś inny rozkład, wykładniczy.
To jest też taki przykład rozkładu ciągłego. On ma parametr lambda i jego kształt mniej więcej jest tego typu. I tutaj okazuje się, że średnia to jest jeden przez ten lambda. Taka jest jakby zależność między wartością oczekiwaną a, a tym parametrem. No i powiedzmy, że wylosowałem sobie jakieś osobniki z, tej, z tego rozkładu jeden, dwa, trzy, dwa. Niech to będą te same, które były przy rozkładzie normalnym. To tutaj wartość średnia to jest, yy, tak jak wcześniej, to było chyba dwa. Tak? Więc z tego mogę policzyć sobie, że lambda to jest jeden przez mi i skoro to ma mi właśnie przybliżyć jakby to mi, no to lambda, to które szacuję, to jest jedna druga w tym przypadku. Tutaj też trzeba zwrócić uwagę na coś takiego, że my oczywiście szacujemy te parametry rozkładu, ale gdzieś tam na początku zakładam, że w ogóle ten rozkład występuje. Czyli na przykład mam te osobniki jeden, dwa, trzy, dwa. Udało się oszacować to mi oraz sigma przy rozkładzie normalnym, ale jakby na dzień dobry ja w ogóle założyłem, że one są z rozkładu normalnego. Ja muszę skądś tą wiedzę mieć. Na przykład jeżeli ta cecha jakoś ogólnie właśnie tak może być zareprezentowana, albo na przykład znam doświadczenie, na przykład, że to jest wzrost i wiem, że wzrost ma szansę być tutaj jakby normalny. Ale nie wszystkie zmienne mają rozkład normalny, jakieś na przykład oczekiwanie przy kasie na przykład w sklepie, no to nie będzie miało rozkładu normalnego. Więc tutaj ważne, żeby zwrócić uwagę właśnie na te dwie rzeczy, że po pierwsze my musimy założyć, z jakiego rozkładu te dane pochodzą, mieć taką wiedzę wcześniej, a potem dopiero szacować te parametry właśnie na przykład w ten sposób, który pokazałem.